Warszawa jest stolicą Polski oraz województwa mazowieckiego. Warszawa leży na Mazowszu nad rzeką Wisłą. Warszawa jest jedynym polskim miastem, którego ustrój jest określony odrębną ustawą. Warszawa jest stolicą Polski oraz województwa mazowieckiego. Warszawa leży na Mazowszu nad rzeką Wisłą. Warszawa jest jedynym polskim miastem, którego ustrój jest określony odrębną ustawą. Warszawa jest stolicą Polski oraz województwa mazowieckiego. Warszawa leży na Mazowszu nad rzeką Wisłą. Warszawa jest jedynym polskim miastem, którego ustrój jest określony odrębną ustawą. Warszawa jest stolicą Polski oraz województwa mazowieckiego. Warszawa leży na Mazowszu nad rzeką Wisłą. Warszawa jest jedynym polskim miastem, którego ustrój jest określony odrębną ustawą.
Warszawa jest ważnym ośrodkiem naukowym, kulturalnym, politycznym oraz gospodarczym. Warszawa jest największym miastem w Polsce pod względem liczby ludności oraz powierzchni. Warszawa jest ważnym ośrodkiem naukowym, kulturalnym, politycznym oraz gospodarczym. Warszawa jest największym miastem w Polsce pod względem liczby ludności oraz powierzchni. Warszawa jest ważnym ośrodkiem naukowym, kulturalnym, politycznym oraz gospodarczym. Warszawa jest największym miastem w Polsce pod względem liczby ludności oraz powierzchni. Warszawa jest ważnym ośrodkiem naukowym, kulturalnym, politycznym oraz gospodarczym. Warszawa jest największym miastem w Polsce pod względem liczby ludności oraz powierzchni. Warszawa jest ważnym ośrodkiem naukowym, kulturalnym, politycznym oraz gospodarczym. Warszawa jest największym miastem w Polsce pod względem liczby ludności oraz powierzchni.
Na obszarze aglomeracji warszawskiej znajduje się około dwudziestu miast. Jest to największe po aglomeracji śląskiej skupisko ludności w Polsce. Liczba jej mieszkańców, zależnie od sposobu zdefiniowania jej granic, wynosi od dwóch przecinek sześć do trzech przecinek pięciu milionów. Na obszarze aglomeracji warszawskiej znajduje się około dwudziestu miast. Jest to największe po aglomeracji śląskiej skupisko ludności w Polsce. Liczba jej mieszkańców, zależnie od sposobu zdefiniowania jej granic, wynosi od dwóch przecinek sześciu do trzech przecinek pięciu milionów. Na obszarze aglomeracji warszawskiej znajduje się około dwudziestu miast. Jest to największe po aglomeracji śląskiej skupisko ludności w Polsce.
Liczba jej mieszkańców, zależnie od sposobu zdefiniowania jej granic, wynosi od dwa przecinek sześć do trzech przecinek pięciu milionów. Na obszarze aglomeracji warszawskiej znajduje się około dwudziestu miast. Jest to największe po aglomeracji śląskiej skupisko ludności w Polsce. Liczba jej mieszkańców, zależnie od sposobu zdefiniowania jej granic, wynosi od dwóch przecinek sześciu do trzech przecinek pięciu milionów. Na obszarze aglomeracji warszawskiej znajduje się około dwudziestu miast. Jest to największe po aglomeracji śląskiej skupisko ludności w Polsce. Liczba jej mieszkańców, zależnie od sposobu zdefiniowania jej granic, wynosi od dwóch przecinek sześciu do trzech przecinek pięciu milionów.